Połączenie Mobile-Calendar z Booking kropka com umożliwia automatyczną synchronizację rezerwacji w czasie rzeczywistym. Oznacza to, że każda rezerwacja dokonana na Booking kropka com automatycznie pojawi się w naszym systemie, co oszczędza czas i zmniejsza ryzyko wystąpienia podwójnych rezerwacji. Dzięki temu rozwiązaniu nie trzeba również logować się do Booking kropka com, aby ustawić ceny. Wszystko można zrobić bezpośrednio w naszym systemie. W tym filmie pokazujemy sposób działania połączenia w praktyce. Proces połączenia konta Mobile-Calendar z Booking kropka com jest dostępny w innym filmie na naszym kanale o nazwie Synchronizacja z Booking kropka com. Po zalogowaniu do systemu widzimy w zakładce Kalendarz wszystkie nasze pomieszczenia. W naszym przypadku mamy trzy pomieszczenia, które są zsynchronizowane z Booking kropka com. Świadczy o tym ikona Booking kropka com obok każdego z nich. Jeżeli w ofercie na Booking kropka com nie chcesz udostępniać wszystkich swoich pomieszczeń, możesz dokonać synchronizacji tylko wybranych, tak jak w naszym przypadku. W ekstranecie Booking kropka com w zakładce Kalendarz wybieramy sobie termin od pierwszego do dwudziestego lipca. Widzimy naszą dostępność. Jest ona w tym momencie maksymalna, ponieważ mamy zsynchronizowane trzy pomieszczenia i są one dostępne na Booking kropka com. Jeżeli przyjąłeś rezerwację z innego źródła niż Booking, na przykład przez kontakt telefoniczny, wystarczy, że dodasz rezerwację do systemu, a dostępność na Booking kropka com zostanie automatycznie ściągnięta. Dla przykładu dodamy rezerwację od pierwszego do dziesiątego na pokój numer jeden. Zapisujemy rezerwację. W prawym górnym rogu wyświetliła się informacja o wysłaniu dostępności do Booking kropka com. Oznacza to, że na Booking kropka com ten termin jest oznaczony jako zajęty. Po manualnym dodaniu rezerwacji nasza dostępność się zmieniła. Od pierwszego do dziesiątego wartość zmieniła się na jeden, ponieważ w jednym pomieszczeniu dokonaliśmy rezerwacji i została wysłana dostępność do Booking. W związku z tym zostało nam jedno pomieszczenie do rezerwacji. Jeżeli klient dokona rezerwacji za pośrednictwem Booking kropka com, nasz system automatycznie importuje taką rezerwację. Eliminuje to konieczność przepisywania danych. Nie trzeba już wchodzić do ekstranetu Booking. W naszym systemie taka rezerwacja jest widoczna w czasie rzeczywistym. Można ją zauważyć w zakładce Kalendarz. Istotnym jest, aby po każdym zalogowaniu do systemu zwracać uwagę na powiadomienia. Powiadomienia dostępne są w górnym pasku menu. Obok ikony dzwoneczka mamy liczbę powiadomień. Oznacza to, że coś do systemu zostało zaimportowane lub dokonano jakiejś zmiany. Klikamy w dzwoneczek, otwierają nam się powiadomienia. Widzimy informację o imporcie rezerwacji. Jeżeli chcemy uzyskać szczegółowe dane o rezerwacji, możemy w nią wejść. Tutaj mamy szczegółowe dane o rezerwacji. Przechodząc do karty Booking kropka com, mamy dane, które zostały zaciągnięte bezpośrednio z Booking kropka com.
System importuje również informacje odnośnie edytowania lub anulowania rezerwacji. Wszystkie szczegóły znajdują się w powiadomieniach. Jeżeli chcemy ustawić ceny dla Booking kropka com, z lewego menu wybieramy Finanse, Cennik. Następnie z listy należy wybrać cennik Booking kropka com. W tym miejscu znajdują się plany cenowe ściągnięte z Booking kropka com. Wybieramy plan cenowy, dla którego chcemy zmienić ceny. Jeżeli chcemy zmienić cenę podstawową, wystarczy kliknąć Edytuj obok ceny. Wprowadzamy termin, dla którego chcemy zmienić ceny. Wpisujemy wartość i klikamy przycisk Zmień ustawienia masowo. Wybór dodatkowych parametrów zależy od tego, jaką mamy formę wynajmu na Booking kropka com. Należy pamiętać, że ceny ustawiamy bezpośrednio w aplikacji, bez konieczności wchodzenia do ekstranetu Booking. Ustawione ceny w czasie rzeczywistym są przesyłane do Booking kropka com. Można to sprawdzić w zakładce Kalendarz w ekstranecie Booking.